Siemaneczko. Tak, zanim zobaczycie ten film, chciałem wam powiedzieć, że to jest drugi odcinek z serii Budujemy, ale dzisiaj akurat miał grać Król Julian. Akurat jeszcze u mnie jest. Nagrywam to właśnie w tym samym dniu. Więc tak, to jest właśnie drugi odcinek. Więc Julek teraz będzie grał sobie na hardkorze. Czekajcie, zawołam go. Julek!
Idę! Co jest? Co jest? No co, tak?
No tak.
Okej, to idź sobie!
No dobra, idę, Jeza.
Jest, jesteśmy sami. Dobra, więc tak. Dobra. Co się dzieje? Czy ja spadam? Czemu ja spadam? A! Czemu mi nie działa? Ktoś tam krzyczy? Nie wiem, co to tam jest. Czemu nie działa? O, jest, działa. Co to jest? Co to jest? Ja nie wiem. O, króliczki! Mogę was podgłaskać? Nie mogę. Dlaczego nie działa? Nie działa. Mogę w wodzie być. O, patrzcie. A, nie mogę pływać. Ja nie lubię wody, ona mi macie moterko. Nie! Nie. Okej. To jest drugi odcinek serii Budujemy mapkę, ale w tym właśnie miałem pograć troszkę. Więc tak, zobaczcie tylko, ile to trwa. Mniej więcej taki, to będzie 10 jeszcze minut, czyli 21 i 20, tak, 20, 20. Żeby nie było, że a, co ja robię? Coś mnie się zepsuło. Okej, to tak. Więc gramy dalej. A, nie działa. Ja się boję tutaj. Ja się boję. Co tu się dzieje? Ja mogę niszczyć klocki. A, zepsuła mi się gra. Jakoś laguje mega. Nie? Laguje tu. A, jak wyskoczyłem jakiś Spider-Man. Spider-Man, Spider-Man. O nie, noc mi się chyba robi. Co tu się... Czemu nie ma zwierzątek? Czemu nie ma zwierzątek? Ja się boję. Ja się boję. A, ja się boję! Okej, jest wszystko dobrze. Julian, jest wszystko dobrze. Jest wszystko dobrze. Zaraz moi poddani przyjdą. Przyjdą moi poddani, prawda? Przyjdziecie? Przyjdziecie? Oby przyszli. Nie chce mi się tu być sam. Okej. Co tu się dzieje? A, jakie lagi, jakie lagi! Jakie lagi! A! Nie! Aha, mam jedno serduszko. Mam jedno serduszko.
Mam jedno serduszko. Ja się boję, co tu się dzieje? Ja nic nie widzę. A! Czekajcie, czy ja zginę? O co chodzi? Ja nic nie widzę! Ja nic nie widzę, ja nic nie widzę, ja nic nie widzę. Co tu się dzieje? Czekajcie, muszę zrobić specjalnie. A! A! Co się stało? Okej. Respawn. To nie da się? Okej, to wyjdziemy na chwilę. Dobra. O co chodzi? Tu quit, you have to kusure kulkato. O co chodzi? Czemu mi tak laguje? Co się dzieje? Co się dzieje? A! Co się dzieje? Co się stało? Co się stało? A, co to się jest? Nie ma mojego świata! <laughs> Nie! Mój świat zniknął! Coś tam pisało, że creeper coś mnie blowed up, czy coś takiego. Nie wiem, co się nawet stało. Piszcie w komentarzach, bo ja nie wiem, co to jest za gra. Jak piszecie, to będę wiedział. Bo coś mi, nie wiem, zabiło, albo byłem za głodny. Bo jestem trochę głodny. Więc tak, to by było na tyle, bo coś mi nie działało. Więc tak, pa! Zrobię papa. Dobra. Mówcie szybko papa. Właśnie, nie słyszę. Okej. Tak powiedzieliście już papa, to papa. Okej.